Kurde, jeden prosty tip. Dunkerzy go nienawidzą.
Zajeb to, dawaj! O, ho, ho, ho. Siema YouTube, Grabo z tej strony. Jestem właśnie po wywiadzie z Jasiołem. Możecie to zobaczyć w poprzednim materiale. No i co, pogadaliśmy trochę o nim tak naprawdę. Jestem w szoku, ile informacji się dowiedziałem nowych, bo sporo wiedziałem, ale to, że pisali do niego, to, że ma numer w ogóle do gwiazdy NBA i całą resztę, to jestem w totalnym szoku. Zbieram teraz szczękę z podłogi. Więc Polska, docencie to naprawdę. I tak w sumie, tak jak wcześniej gadaliśmy z Piotrkiem, umawialiśmy się tutaj na ten wywiad. Stwierdziliśmy, że po tym możemy sobie skoczyć gdzieś na boisko, poskakać trochę z chłopakami, bo jeszcze tutaj kilku znajomych wpadnie. I wpadnie jeden gość, który grał kilka lat w Stanach. Będzie z nami również skakał. Więc w sumie taki luźny vlog dzisiaj powstanie. Poskaczemy sobie, trochę porozmawiamy. Lecimy. Wiesz w ogóle.
Ja no coś tam skaczę, no coś tam jakieś wsady bym chciał kiedyś robić, coś takiego.
Zgadza się. Bardzo się skupiliśmy na tym, że Piotrek jest youtuberem, że w sumie zapomnieliśmy, że on chce robić wsady.
No.
No, ciśnie. A teraz sobie wbijemy w miejsce, w którym tak naprawdę wszystko się tworzy. U Piotrka. Ja to myślałem, że to będzie 10 monitorów obstawionych.
Nie, muszę wszystko w swoim czasie, ale no muszę mieć tam, muszę mieć monitor drugi, bo to na pewno komfort pracy będzie lepszy.
A tu jeden lapek.
No ale póki co laptop.
Na bank. Pomimo tego, że chłop ma no laptopa na pewno jakiegoś lepszego, to robi takie cuda. Wy też możecie. Każdy w sumie może. Każdy ma dostęp do komputera.
Nie ma limitów.
Dokładnie.
Niebo jest limitem.
Dokładnie. Znajomy wałek. Znajomy. <laughs> W ogóle jeśli chodzi teraz o mnie, o moją formę, to wygląda to następująco, bo parę osób się pytało. No w sumie jest już 1 października, tak naprawdę wróciłem na studia. Więc jakby powoli już jest taki off-season. Teraz tak naprawdę do końca października jeszcze sobie, wiecie, lajtowo skaczę, coś tam trenuję. Ale potem listopad, grudzień. Leczę tak naprawdę takie no, mikro urazy, które tam mam. W miarę tak spokojnie z ciężarami podchodzę, żeby tak naprawdę być takim, wiecie, pełny mobilny, 100% jakby poprawić się po tym sezonie, o może tak powiem, wzmocnić parę rzeczy. No i tak, i na to poświęcę te 2 miesiące, to nie będzie jakby jakiegoś takiego dużego dźwigania, tylko wiecie, dam też temu organizmowi odpocząć, bo skakanie, dźwiganie dużych ciężarów to naprawdę jest dla organizmu mega dużo, więc teraz ma trochę odpoczynku. I styczeń, luty, marzec już myślę uderzę w tą taką, takie budowanie tej siły, Przytyję sobie z kilogram, dwa, dorzucę tych mięśni. Ale no, rzucę zaraz tą tkankę tłuszczową, którą mam. Bo na pewno po tym sezonie, po tych wszystkich rozjazdach tego się troszkę tam, może nie widać jakoś po mnie, ale na pewno troszkę tam tego się zebrało. Więc jakby tak się ogarnę. I co? Styczeń, luty, marzec, siła, kwiecień, maj, już takie stricte przygotowanie do sezonu i w większości skakanie, dużo planometryki, żeby nie było. Ja nie mówię, że teraz przez kolejne parę miesięcy nie będę skakał. Oczywiście, że będę skakał, tylko na pewno jakby z dużo mniejszą objętością niż to było w sezonie. No, także u mnie to tak wygląda. Zaraz pewnie coś zjemy na szybko, lecimy na bojo. Dzisiaj mamy, moi drodzy, jakieś, nie wiem, 2,50, coś takiego. A w sumie nie widać tak bardzo. Pobawimy się i tyle. Siema, siema. I o tym gościu wam właśnie wcześniej wspominałem. Gość, który grał w USA. O, jak koszulka. Siema, siema, jo, miło poznać. Ekipa się przygotowuje. Grzejemy się. Jasio jako jedyny elegancko się grzeje. Wszyscy już wzięli piłki, skaczą. Tak.
Stwierdziliśmy, że tutaj się idzie zabić i idziemy na 3.02 poskakać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z półtora tygodnia nie skakałem chyba już nawet. No. Zobaczymy, czy to pozytywnie wpłynie taki odpoczynek, czy nie. Ej, wyżej. Na Ghetto Games chyba, jak był konkurs wlepek, byłem ostatni.
Nie ma zmęczenia. Dobra, teraz oddechy. Next step.
Ja! O!
Kurwa mać!
Fuck! No zamknął! Widzisz.
Let's go!
A teraz popraw, żeby to...
Kurde, jeden prosty tip. Dunkerzy go nienawidzą.
<laughs> Totalnie się nie spodziewałem, że będę dzisiaj skakał z taką osobą. Dlatego to wygląda tak, jak wygląda. Nie jesteśmy gdzieś umówieni i sobie spokojnie cicho gadamy, tylko jesteśmy na boisku, gdzie dużo rzeczy się dzieje i także jeśli chodzi o dźwięk, to sorry. Witam, siema.
Cześć, cześć.
Jest ze mną Filip.
Cześć wszystkim.
Szczerze, totalnie cię nie znam, tak naprawdę, bo kojarzę cię tylko z Instagrama, ale wiem, że byłeś, Jasiu mi mówi, że byłeś w Stanach.
Tak.
Jak w ogóle się u ciebie to wzięło, że byłeś w Stanach?
Przede wszystkim, znaczy to się wzięło z tego, że byłem na kampie Hoop Life. Nie wiem, czy kojarzysz, tam jest taki Alex Mrozik, on ma kontakty z różnymi trenerami ze Stanów.
Okej. Kojarzę, no. Mhm.
No i jakby wyraził, znaczy spytał się mnie, czy nie chciałbym grać w Stanach, bo powiedział, że Chyba się nadaje.
Okej. Chyba. <laughs>
I wysłał takie moje, powiedzmy, koszykarskie CV, wiesz, jakieś mixtape'y do innych, do różnych high schoolów ze Stanów.
Mhm. No. Okej.
Dwa się odezwały, jakby, wiesz, no odezwały się, że chciałyby, żebym uczęszczał do nich.
No.
No i po prostu się zapisałem do Vanguard School w Lake Wales, to jest godzinę od Orlando.
Okej.
I zapisałem się, złożyłem papiery, zapłaciłem i byłem tam 2 lata.
I w którym roku to było?
No, 2 lata temu, czyli 11, 12 klasa high schoolu, czyli druga, trzecia liceum.
2 lata temu. Okej. Jak w ogóle się u ciebie... Jak się w ogóle zajarałeś tym sportem, koszykówką? Co, byłeś sobie, nie wiem, w gimnazjum i poszedłeś do klubu? Jak to w ogóle?
Nie, to było tak, że od małego mnie było wszędzie pełno.
Mhm.
Rodzice mnie na smyczy prowadzili, jak byłem mały, dosłownie.
Okej.
Dosłownie. Epizod był z piłką nożną, jiu-jitsu, ale to tak średnio mi się podobało.
Aha.
W końcu tata mi przedstawił koszykówkę. Tata też jak był mały, to był lekkoatletą, grał w kosza dużo, ale z racji wady serca musiał przestać w wieku tam 19 lat.
Mhm.
No i tam swoją pasję powiedzmy przełożył na mnie. Mi się też to spodobało. Od razu załapałem ten sport i byłem, myślę, że całkiem mi to wychodziło. No i tak już od 11 lat, myślę, gram.
Okej. Wow, to sporo. W ogóle jeśli będziecie chcieli poznać jakby więcej informacji, się dowiedzieć o Filipie, to dajcie po prostu znać. Spotkamy się gdzieś i po prostu nagramy jakiś taki bardziej obszerny materiał.
Bardzo chętnie, no.
W ogóle jak się zaczęło, że ty dźwigasz na siłowni, nie? Od ilu lat?
No lubię, nie ukrywam.
Od ilu lat?
Szczerze, no nie jest to jakoś super długo. Myślę, że z 2,5 chyba 3.
Czyli ty w sumie genetycznie taki po prostu byłeś większy taki bardziej i
Myślę, że tak, myślę, że tak. Ja już przed tym, jak zacząłem chodzić na siłownię, byłem jakby chyba trochę szybszy, silniejszy od innych, tak mi się wydaje.
w ogóle teraz dalej nie przedłużyłeś tego pobytu w Stanach i czemu dalej nie grałeś?
No wróciłem z racji wirusa. Zmusił mnie, po prostu zamknęli mi szkołę, przełożyli jakby szkołę na system, wiesz, hybrydowy, online, więc to mogłem robić z domu, z pozycji, wiesz, z komputera.
Okej. Mhm.
No i wróciłem w kwietniu, bodajże w połowie kwietnia, no i tak już jest. Teraz tutaj gram w kosza, tutaj wsadzam. Już muszę trochę odpocząć od koszykówki, bo mówię ci, tak w tych Stanach.
A to nie myślałeś, żeby dalej właśnie gdzieś tam albo jeszcze raz potem jechać do Stanów, gdzieś szukać jakiegoś klubu, dalej się rozwijać?
Wiesz co, problem jest taki, że jakby nauka i wszystko w Stanach jest mega, mega kosztowne, wiesz? I tu też chodzi o środki, o to, że też jakby nie ukrywam, poziom edukacji no, nie jest jakiś powalający.
Okej. Mhm.
Tutaj w Polsce jest naprawdę dużo lepszy i, wiesz, darmowy. No i zdecydowałem się, że tutaj jednak, wiesz, chcę zacząć się uczyć porządnie, poszedłem na studia, na fizjoterapię.
Okej.
No i tutaj się spełniam. Showtime.
Fizjoterapia. To ile teraz już? Wiesz?
No dopiero wczoraj byłem pierwszy dzień tak naprawdę.
Najpierw... Holy shit, no racja. Bo...
<laughs>
Kurde, to ile ty masz lat?
No 19, jestem 01.
Fuck!
<laughs> Ja pierdzielę.
A co myślałeś?
No ale już starszy jesteś trochę.
Co ty?
No co, teraz myślisz, że żeby gdzieś grać w jakimś, nie wiem, w jakimś klubie, czy w PLK, czy coś dalej, czy...
Wiesz, nie ukrywam, że moim priorytetem jest teraz nauka i może nie ukrywam, mogą być trudności z pogodzeniem, wiesz, sportu, chciałbym znaleźć jeszcze jakąś pracę, uczyć się chcę przede wszystkim godnie, bo jestem świadomy, że w Polsce z koszykówki no, tylko nieliczni wyżyją, no nie?
Okej. Prawda, no.
I chcę jednak postawić na naukę, wiesz?
Okej.
I trochę już pasuję ze sportem, bo w tych Stanach po prostu, wiesz, 6 godzin dziennie średnio kosza, no nie? I trochę już, nie ukrywam, nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale trochę się wypaliłem chyba koszykarsko, wiesz?
Okay.
Muszę odpocząć trochę.
Pod tym filmikiem nie pozwolimy, bo <laughs> żeby się wypalił, bo to, co pewnie zobaczycie, to, co zobaczyliście przed chwilą, to, co gość robi na wymiarowy kosz, to no, wymiarowy 3,02. Dajcie spokój. Dziękuję za krótką rozmowę.
Dzięki bardzo.
Jeśli się podoba materiał, to co? To dajcie po prostu znać w komentarzach. No to jeśli podoba wam się materiał, to zostawcie łapkę w górę, suba i do następnego. Elo.
Dzięki bardzo.